Jak tam idą interesy?
Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Wiedźmin trzy Dziki Gon. W tym odcinku będę kontynuował wątki poboczne, które jeszcze mi zostały do realizacji w grze, nie wykonując w sumie nic związanego z główną fabułą. Chciałem jeszcze odkryć właśnie wszystkie znaczniki i te tablice ogłoszeń, ale najpierw się udam do wykonania tego zlecenia. Tutaj skorzystam w sumie ze znaczników, żeby jak najszybciej było. Posterunek graniczny od drzewa wisielców będzie chyba szybciej. Skorzystam też z płotki. I lecimy. Odnajdź zaginionego brata w kopalniach nieopodal karczmy na rozstajach. Ja tą kopalnię już chyba gdzieś mijałem wcześniej. Tylko to była kopalnia nie na mój poziom. A nie, to chyba nie jest ta kopalnia, która znajduje się poniżej. Bandyci to nawet nie marnuję na nich czasu. O, sprytnie to zrobiłem. Spadłem ze skarpy już na dzień dobry. Właśnie to jest lipa w Wiedźminie, że można spaść z takiej... W sumie ile ona miała? Półtora metra wysokości i jest śmierć na miejscu. On dostanie się maczugą w łeb od Imlerita, jest wszystko ok. Ale dobra, zobaczmy jeszcze raz, jak to tam dojechać do tego, do tej kopalni. W sumie nie wiem, czy nie lepiej będzie przejechać przez tą polanę, polanę z dzikimi psami. Gdzie to w ogóle jest kopalnia jakaś? sto metrów stąd. Okej, jest kopalnia, wejście, znacznik. Teraz muszę uważać, żeby nie spaść. Może sobie zapiszę tą grę. Nie mogę, coś, coś blokuje. Muszę chyba zabić tego psa, który on ma tu poziom pierwszy. O, tak myślałem. Teraz można zapisać, no i trzeba iść do jaskini. A w zasadzie do kopalni. Zobaczmy.
Potrzeba dużo siły, żeby zrobić coś takiego. Ślady jakiegoś potwora czworonożnego.
Pamiętam w ogóle, czy ustalałem jakąś nagrodę. Jakąś nagrodę za to zlecenie.
Badaj kopalnię. No dobra, trzeba badać. Badam.
Aha, coś się obudziło.
Ciekawe co. Nie jest tu głęboko, czyli można iść spokojnie, nie, nur- nie trzeba nurkować. Tylko pewnie będzie trochę błądzenia. Geralt się blokuje już jakieś kamyki zwykłe. Dobra, nie chcę mi się już tego podpalać, po prostu idę dalej. Działa chyba.
Krew wygląda na świeżą, ale ciał brak. Hmm.
Podejrzana sprawa, w sumie krew, ciał nie ma. Siedzi. Ja tu już byłem. W sumie robię drugie okrążenie, jeżeli chodzi o kopalnię. Okay, ślady są tu. Tu jeszcze mogę wejść? Nie. Jakiś kuferek jest. No niestety nie ma tu wiedźmińskich schematów. Ciekawe, kto zostawił w ogóle takie ślady, albo może nie kto, tylko co. Że po dnie aż chodziło.
Te jaja są bliskie wyklucia. Trzeba się ich pozbyć.
No, mi, mi dwa razy nie trzeba powtarzać takich rzeczy.
Albo pająk to jadowity.
Krabopająki.
Krew, mięso, soki trawienne, pokarm dla młodych.
Wszystkie jaja, czyli jeszcze są jaja gdzieś tutaj. Tu jest młody krabopająk i są też jaja, ok.
Młody osobnik. Matka musi być niedaleko.
A połowa jaj rozwalona. No, spodziewałem się czegoś większego. Wiem, że jakiś wampir będzie do walki. A to chyba zostanie walka z krabopająkiem.
But ze znakiem mistrza Zeluwy. Tyle zostało z ciała. Sam się nadstawiasz pod miecz? I dobrze.
Harisi. O proszę, Harisi, nawet krabopająk ma jakieś imię. No, może się trochę odsunę. Harisi ma jakieś opary trujące. O, jakie silne ataki w ogóle ma. A, te, te trujące są lipne. Okej, udało się zabić. To jeszcze jest skrzynia, zanim wezmę sobie trofeum, to chciałbym ją ogołocić.
Trzeba zabrać trofeum dla brata Mikela, na dowód tego, co tu zaszło.
Tam jest jeszcze chyba jeden mniejszy krabopająk do oskubania. Jak czy mi się przywidziało? Tu jest jakaś Loreny. Tu jeszcze było jedno chyba do przeszukania, albo nie. Dobra. Aha, widzę, że tam jeszcze coś jest w tej jaskini obok. Nie ma jak tam się dostać. Dziwna sprawa. Ja mogę się tam dostać, czy nie? Czy to już jest koniec? Zaginiony brat. Zaginionego brata został tylko but. Tu jest jeszcze jakiś zapach. To chyba wpływałem z tego, co pamiętam. Tak jest. Dobra, no to tu już sobie nie będę powielał tego.
Ciekawe, czy zdobędę tutaj jakieś schematy wiedźmińskie, raczej wątpię. Wydaje mi się, że one są na Skellige, te ostatnie ulepszone. Wszystkie ulepszone rzeczy, schematy to są na Skellige. W tych ostatnich trzech chyba znakach zapytania. Geralt, gdzie ty jesteś? No, trochę lipa, Geralt nie chce wypłynąć. O właśnie, myślałem już, że się gra zbugowała. Dobra, tu coś jeszcze siedzi. Chyba to nie jest mój interes. Zaraz się okaże, że krabopająki żyją w parach. I do drugiego nie ma dojścia żadnego. Znacznik. Do kogo ja mam w ogóle wrócić, bo już nie pamiętam, że takie zlecenie brałem. Zlecone. Zgłoś się po nagrodę. Dziwny znak zapytania w ogóle. Skoczę sobie tutaj do tego posterunku, będę miał bliżej. Sobie skorzystam z szybkiej podróży, żeby nie musieć, nie musieć biec przez czterysta trzydzieści metrów, to sobie po prostu przeniosę się z automatu.
Co się pcha?
No, pamiętam, jak tu byłem w jednym z pierwszych odcinków, gdzieś koło dziesiątego.
Zaraz się zatrujesz. Trzema funtami stali.
Coś w ten deseń. Gdzie to jest? Karczma na rozstajach.
A te kopalnie, gdzie on zabrał babę z Kuźnicy? Nie idzie na lepsze.
Przesuń się, wieśniaku.
Żeby choć mój stary nie chlał cię.
Mały, więc A dali wystarczy wylać raz w tydzień, czy więcej razy?
Błagam, nie róbcie mi krzywdy!
Jak cię?
Witaj.
Przynoszę złe wieści. Twojego brata zabił krabopająk. Jedyna pociecha w tym, że go pomściłem.
Ładna mi pociecha. A mówiłem, Mikkel, czego się rwiesz, żeby obcym pomagać? Ech, siedź na dupie, bo nieszczęście będzie. No i czego tu sterczysz? Cudzym nieszczęściem się żywisz?
Nie, żywię się kaszą z omastą jak każdy, więc zapłać, żebym miał za co ją kupić.
No hajs.
Zapłaciłbym, gdybyś Mikela żywego przyprowadził.
Ryzykowałem życie. Coś mi się chyba za to należy.
Masz i idź stąd.
sto sześćdziesiąt punktów doświadczenia, osiemdziesiąt cztery oreny. Trochę mało, ale... Dobra, mniejsza z tym. Teraz tak, ostatnie zlecenie zostało wiedźmińskie na trzydziesty piąty poziom. Bestia z Oksenfurckiej Puszczy. To są zakończone, niezakończone są dwa standardowo. A teraz jeszcze bym poszedł odkryć te dwie tablice, które są nieodkryte. Jedna jest tutaj. I od rozstai dróg będę chyba miał najbliżej do niej. Idealny teleport w sam raz przed paszczę wilka. Dobra, płotka jest tu, a ta tablica jest gdzieś tutaj. Ciekawe, czy to jest też kwestia zadania. osiemset metrów. Ciekaw jestem, czy w ogóle uda mi się tam dotrzeć do tego. Czemu płotka nie chce galopować? No dobra, tu jest ten wąwóz, co Ciri była na początku. To była pierwsza chyba opowieść barona o Ciri. Właśnie Ciri korzystała z tego wąwozu. A już płotka idź.
Uff, co to za smród?
Mi się nie przejmuje wilkami też, to są na piątym poziomie, to za nie ani nie będę miał doświadczenia, a w sumie po to, żeby jakieś mięso z wilka mieć, to też bez sensu, żeby tracić czas. Nie jestem pewien, czy to jest jakaś tablica powiązana z dodatkiem którymś. Dobra, są utopce. Jak to teraz wyminąć, żeby tam wjechać? Trzeba się kierować w lewo, żeby dotrzeć gdzieś do jakiegoś głównego tropu. Nie wiem, czy to nie są te koszary takie znane z drugiej części Wiedźmina, przez które musiałem się przekraść niezauważony. Obóz czarnych, ciekawe. Jest jeszcze jakieś zadanie przy okazji. Tablica ogłoszeniowa. Na ten moment nie mam żadnych znaków zapytania. Zobaczmy, czy wezmę sobie te, to zadanie. Kwatermistrz Egebracht. Może najpierw po, zobaczę tą tablicę. Śpiewanie pieśni patriotycznych, wiadomość od medyka. Przybory do golenia kupię. To jest chyba serce z kamienia. Po kolorystyce tak stwierdzam. O, nowy znacznik się pojawił. Pięć znaków zapytania nowych. O proszę. Czyli jednak jeszcze przed końcem czeka mnie w ogóle odkrywanie znaków zapytania. No tego się nie spodziewałem. Dobra, idę sobie do tego kwatermistrza. Jeszcze jakieś zadanie.
Ktoś ty? Za czym węszysz?
Za robotą.
Zaraz, zaraz. Dwa miecze, oczy jak szparki. Nie mówcie, żeście wiedźmin.
Geralt z Rivii.
A ja Tawar Egebracht i jestem tu kwatermistrzem.
O, zagrajmy w karty.
Dawno nie grałem w karty z poddanym jego cesarskiej wysokości. Zagrajmy w gwinta.
Dobra, lecimy na pałę i będzie dobrze. Kogo by tu sobie wymienić? Tego wymieniam. I to też wymienię.
Okay, dobrze, że mam tego słomianego ludzika, to się przyda na pewno. Sobie go podwędzę. O, jeszcze przeciwnik spasował. Mam sześć, sześć kart przewagi, ma dwadzieścia cztery punkty. To ja sobie wezmę tak. Korzystam z Geralta. Tak, pierwsza runda wygrana i będę miał znowu sześć, sześć punktów przewagi, sześć kart przewagi. Dobrze, i teraz lecimy tak, ze, ze wskrzeszaniem. Nie mam kogo chyba wskrzesić. Wydaje mi się, że nie ma szans ten kwatermistrz. Mimo wszystko, że użył podwojenia, to czarno widzę jego szanse z tymi kartami, które teraz posiadam. Nie, nie ma szans. Dobra. Lecimy. Już wygrywam z nim. Zagram wszystkie w sumie te i podwoję, żeby nie było. I teraz mogę też spasować. dwa zero. Teraz weźmy zadanie od niego.
Witajcie, kwatermistrzu.
Cześć i chwała, Geralt. W czym pomóc?
Ja się pytam, w czym pomóc. Sprawdźmy, co on ma do handlu.
Pokaż mi swój towar.
A nic.
Okej. Chciałem coś sprzedałem mnie takiego? Nie. Dobra.
Znalazłem twoje ogłoszenie.
Wy, Wiedźmini, jesteście ponoć świetnymi tropicielami. Jeśli to prawda, może będziesz mógł mi pomóc. Kilka dni temu wysłałem oddział zwiadowców do lasu po drugiej stronie jeziora. Żaden z nich nie wrócił. Znajdź moich żołnierzy i przyprowadź ich do obozu. Dobrze zapłacę. Ale tyle, ile stoi w ogłoszeniu i ani grosza więcej. W księgach rachunkowych musi być porządek.
Okoliczni wieśniacy raczej nie uznają was za wyzwolicieli.
Do rzeczy, Wiedźminie.
Twoi żołnierze mogli wpaść chłopom na widły.
Kilku kmiotków w dziurawych łapciach wyrżnęło oddział cesarskich zwiadowców. A może zjadł ich smok? Jeszcze bledy żok.
Zajmę się tym.
Zacznij poszukiwania po drugiej stronie jeziora. Powodzenia, Wiedźminie.
Dobra, zanim jeszcze zajmę się tym śledzeniem, zobaczę. O, na siódmy poziom. To faktycznie zadania poboczne, zlecenia wiedźmińskie, zadania główne. Okej, siódmy poziom, to tutaj nawet nie mam co liczyć na jakieś doświadczenie, ale przynajmniej zniknęła mi jedna tablica ogłoszeniowa i pojawiło się pięć znaczników. I do pierwszego udam się w sumie jeszcze w tym odcinku, bo to trzysta osiemdziesiąt metrów, to może jeszcze się uda na płotce. Może to właśnie tu uda mi się znaleźć w sumie te ulepszone schematy na... O, jeszcze znacznik odkryłem. Może to właśnie pod tymi pięcioma znakami zapytania kryją się schematy. Jest i kowal.
Pierdolnąć coś młotem?
Czy ten kupiec grał w gwinta? Nie, to są jakieś takie ciecie.
Bywaj.
Ciecie handlowcy. Ten to samo.
Jedź, Płotka.
Dobra, dwieście czterdzieści metrów. Ciekawe, co to za znaki zapytania i na który poziom są. I czy nie są w ogóle związane z fabułą któregoś z dodatków. Chociaż krew i wino z dodatku to na pewno nie, bo to już jest na całkiem innym kontynencie, to ta mapa nawet nie działa. Krwi i winie. Strzeżony skarb. Który poziom potwora go strzeże? dwudziesty czwarty. No to w sumie... Ale strzeżony skarb. To możliwe, że to jest jakiś schemat. Nie, to nie jest schemat na pewno, bo skrzynia nie jest wiedźmińska.
Pokaż, co umie.
A co to za skarb strzeżony? Jeszcze widziałem jakąś skrzynię. Dosyć ciekawą, a nie. To nie była dosyć ciekawa skrzynia. Przewidziało mi się. Ale dobra, to był jeden z pięciu znaków zapytania. Dawaj, chodź tu, płotka. Gdzieś blisko był kolejny. No właśnie, tutaj.
Jedź, Płotka.
No to uda mi się nawet drugi znacznik odkryć w tym odcinku. I na przyszły zostaną trzy i jedno zlecenie. No jest jeszcze jedna tablica ogłoszeń, to też się nią zajmę i tym zleceniem na trzydziesty piąty poziom. To wydaje mi się, że to jest w sumie idealny materiał na kolejny odcinek, a w tym jeszcze zajmę się tym jednym znakiem zapytania. Ukryty skarb. Jest na dwudziestym drugim poziomie, czyli mogłem w sumie się zdecydowanie szybciej wybrać tutaj to miejsce, skoro to nie jest jakieś wymagające przeciwniki, przeciwnicy nie są wymagający. No ale też muszę brać pod uwagę to, że podczas wykonywania tych zadań związanych z głównym wątkiem dosyć szybko mi poziom leciał. O, jak mnie trafił. A, mutageny i tu powinien być strzeżony skarb. Klucz bandyty, zapiski bandyty. Nie chciał nam tatko nic wykroić z ojcowizny. Powiedział, że młodszym synom figa z makiem się należy, że Janko wszystko dziedziczy. A my w świat mamy iść? No to poszliśmy i mamy już własny płachetek ziemi. Od górka ledwie wystająca z bagien parę drzew i szuwary. Nic tu się uprawiać nie da, ale to i nie szkodzi. Nie było dla nas miejsca w polu, to radła ani motyki już nie tkniemy. A z czego będziemy żyć? Powiem tak. Nic nas dobrego od ludzi nie spotkało, więc im się pięknym za nadobne odpłacimy. Albo dadzą nam, co będziemy chcieli, albo skończą jak tatko i Janko z nożem między żebrami. Aha. To fajnie. Fajnie się z rodziną dogadywali. Czy ja mogę tutaj wejść, czy o co chodzi? O.
Czyżby schematy? Jest. Mistrzowski srebrny miecz wiedźmińskiego cechu wilka. Kurde, szkoda, że nie szkoły kota. No nic. W kolejnym odcinku będę szukał szkoły kota, może się uda trafić. Może to właśnie tutaj jest skryty i tego to przeoczyłem. Gdzie są te kolejne znaki zapytania? One są gdzieś tutaj. Tu są dwa. I piąty, trzeci będzie tutaj. Okej. To już jest plan na kolejny odcinek, a w tym dziękuję za uwagę. Na razie. Cześć.